Pokaż mi swoje DNA, a powiem ci, kim jesteś. Od Twoich kwasów nukleinowych i białek zależy to, jak wyglądasz, jakie masz zdolności, a jakie słabości. Na czym polega wyjątkowość tych związków? Czy od tak małych cząsteczek może zależeć tak wiele? Białka są polimerami. Znasz już związki, które należą do polimerów to polisacharydy. Jak pamiętasz, duże cząsteczki nazywa się makrocząsteczkami. Cząsteczka prostego białka wygląda następująco. Wiemy, jak wygląda białko, ale ciekawe, z czego jest ono zbudowane. Cząsteczka białka składa się z wielu aminokwasów. To wszystko jest bardzo skomplikowane. Proszę powoli co to są aminokwasy? Wszystkie aminokwasy mają podobną budowę chemiczną. Łatwo je rozpoznasz po tak tzw. grupach funkcyjnych: grupa aminowa NH2, grupa karboksylowa COOH. Obie grupy funkcyjne są połączone w aminokwasie z tym samym atomem węgla, oznaczonym na rysunku Cα. Oprócz grup funkcyjnych z centralnym węglem Cα, łączy się atom wodoru i boczny łańcuch oznaczony na schemacie literą R. Reszta aminokwasowa. Tym właśnie łańcuchem różni się jeden aminokwas od drugiego. Aby zobaczyć przedstawiony aminokwas w formie modelu przestrzennego i chemicznego wzoru strukturalnego, kliknij przycisk więcej. Dopasuję części cząsteczki aminokwasu cysteiny do ich nazw. Białka są zbudowane z 20 różnych aminokwasów, które się łączą ze sobą wiązaniem peptydowym, tworząc długie łańcuchy – polipeptydy. Krótkie łańcuchy aminokwasów to peptydy, np. dipeptyd, tripeptyd. Długie łańcuchy aminokwasów to polipeptydy. Poli znaczy wiele. Aminokwasy łączą się poprzez grupy funkcyjne NH2 i COOH. Produktem reakcji jest dwupeptyd, dipeptyd i cząsteczka wody. Na poprzednim ekranie został przedstawiony dwupeptyd, dwa aminokwasy połączone ze sobą. Do drugiego aminokwasu może się przyłączyć trzeci, powstanie tripeptyd, potem czwarty i tak kolejno aż powstanie polipeptyd. Chociaż do wyboru mamy tylko 20 różnych aminokwasów, w jednej cząsteczce białka może ich być kilkaset. Oznacza to, że te same aminokwasy będą się powtarzać w jednym łańcuchu białka, polipeptydzie, czasem wiele razy. Ilość, kolejność ułożenia i rodzaj aminokwasów w łańcuchu białkowym to sekwencja aminokwasów. Zależą od niej wszystkie własności białka. Wygląda to tak, jak zabawa w pociąg: co jakiś czas są doczepiane nowe wagony. Kliknij przycisk Więcej, aby poznać drogę od peptydu do białka. Łańcuchy polipeptydowe tworzą struktury przestrzenne. Mogą się skręcać jak spirala, lub fałdować jak harmonijka. Skręcone lub pofałdowane, układają się w przedziwne figury przestrzenne, bryły. Czasem kilka poskręcanych brył, tzw. podjednostek, łączy się jeszcze ze sobą, tworząc jedną dużą cząsteczkę białka. Struktura pierwszorzędowa to nasz pociąg złożony z wagoników, aminokwasów.